Kraj pogrążony w szarości, smutny, nabiera kolorów i zawdzięczamy to właśnie Tobie. Epokowe wręcz przemiany dokonane w ciągu ostatniego dziesięciolecia. Otwarte granice, wolny rynek, wolność komunikacji, świadomość stawania się w pełni Europejczykami w głowach ludzi takich jak Ty. I ta świadomość właśnie jest największym atutem, bo wszystkie marzenia, kreacje, sukcesy mają początek tutaj. Zawsze wiedziałem, że droga do Europy jest długa, ale zawsze wierzyłem w Ciebie. Polska krajem wysoko rozwiniętym, Polska, która nie naśladuje, lecz kreuje. Tak, bo Polska nie jest nazwą na mapie. Polska jest Tobą. Jesteś odpowiedzią na pytanie o przyszłość. Jesteś wartością i dumą tego kraju. Twój wizerunek niech widnieje na billboardach i ścianach budynków, bo jesteś człowiekiem Europy.